Witam Cię bardzo serdecznie w tym materiale. Ja jestem Jakub Ziaja, a dzisiaj sobie omówimy historię sukcesu Wioli. Zanim zaczniemy w ogóle, przedstawię się, kim jestem i co robię. Pomagam przedsiębiorcom zwiększyć energię i odporność na stres. I tutaj przygotowałem oczywiście kilka case study, żeby warto było mnie posłuchać. I dlaczego warto byłoby mnie posłuchać? Pomagam klientom właśnie uregulować hormony, poprawić libido z możliwości 20 lat, no sprawności mam libido 20-latka, możliwości 30-latka, sen lepszy, samopoczucie lepsze, siły w ciul więcej, po 40 km dziennie i spoko. Luz u dziewczyn oczywiście, brak wydętego brzucha, promienna twarz, więcej energii, brak senności w ciągu dnia, także, ale nie miałem takiego dnia, żeby sił mi brakowało, czyli ogólnie poprawa siły, energii w ciągu dnia, witalności, oczywiście więcej energii, lepsze skupienie w tych sytuacjach. Tutaj u Tomka akurat było podczas wystąpień publicznych większe uspokojenie, mniej stresu, schudnięcie 15 kg u Maćka. Jestem w 100%, jestem zadowolony w 100%, bo bez ciebie bym tego nie osiągnął. Schudnięcie sporo kilogramów, drugie mam sporo więcej energii w ciągu dnia, zwiększyło moje poczucie samooceny i pewności siebie, czyli bardzo dużo tutaj, jeśli chodzi o pewność siebie, samopoczucie, energię w ciągu dnia, flow. To jest tutaj to, czym się zajmuję. Smuklejsza twarz. A ja zamiast stresu to spokój, duma z siebie. Jestem mega zaskoczony tym, co udało się nam osiągnąć przez 3 miesiące, a o efektach wizualnych to nie mówię, bo jest zajebiście. Samopoczucie świetne, czyli dalej samopoczucie, siła, energia, witalność, poprawy sylwetki, sylwetek. Tak się to prezentuje. Ok. Jeśli już coś więcej o sobie powiedziałem, podniosłem <laughs> swoją pewność siebie i to, że potrafię dowozić efekty, to teraz przejdziemy właśnie przez historię Wioli. Poprosiłem Wiolę o podsumowanie ostatnich 3 miesięcy i to, co tutaj opisała, czyli od kilku lat zmagałem się z wysokim ciśnieniem na poziomie 143 na 80, ale w marcu 2025 wylądowałem na SOR-ze z ciśnieniem 198 na 90. Ponadto waga mnie przeraziła 97 kg, nic się nie mieściłam, źle spałam, byłam wiecznie zdenerwowana. Ponieważ wszystkie badania przeprowadzone na SOR i u kardiologa były w normie, oprócz ciśnienia i cholesterolu, podjęłam ważną decyzję. Wybór i cel. Ćwiczę i wracam do zdrowia.
Zmieniam wagę, siłę, kondycję, zmieniam wiek biologiczny. Motto oczywiście: Wiola jest mega pozytywną osobą. Lepiej być najstarszą na siłowni niż <laughs> najmłodszą na sorze. Okej. Co zrobiliśmy u Wioli? Ja sobie to wszystko rozpisałem, żeby było krótko i treściwie, żeby nie lać wody. W przypadku Wioli kluczową rolę odegrały dwie rzeczy: żywienie i ruch. Przez wiele lat Wiola funkcjonowała w błędnym kole diet odchudzających, od restrykcyjnych, niskokalorycznych planów po eksperymenty z dietą wegańską. Paradoksalnie, zamiast poprawy samopoczucia i utraty masy ciała, tak jak to tutaj wszyscy sprzedawali, że wiesz, że tam wejdziesz na deficyt, będziesz się dobrze czuł, będziesz chudnąć, tam wejdziesz na dietę wegańską, będziesz nie miała mgieł mózgowych i tak dalej, spadków cukru. Doświadczyła ciągłego zmęczenia, rozdrażnienia i stagnacji metabolicznej, bo to nie było oczywiście długoterminowe. Jej organizm funkcjonował w trybie przetrwania, zablokowany, przeciążony i pozbawiony zasobów. Punktem zwrotnym była odbudowa, a nie kolejne ograniczenia. Przełomem okazało się odrzucenie podejścia mniej znaczy lepiej i rozpoczęcie pracy nad stopniowym zwiększaniem kaloryczności diety, bo Wiola jadła po 800 do 1200 kalorii, weszliśmy na 2200. Wykorzystywaliśmy system żywienia, który wspiera funkcje metaboliczne poprzez poprawę pracy wątroby i tarczycy, dwóch kluczowych organów odpowiedzialnych za tempo przemiany materii i ogólne poczucie energii. Ten model nie tylko przywraca równowagę hormonalną, ale również umożliwia wyjście z chronicznego trybu oszczędzania energii, co jest bardzo ważne, w którym organizm dosłownie boi się chudnąć, bo nie wie, czy jutro znowu nie dostanie za mało paliwa. Czas na kawkę. Słodka kawka. Polecam. Prostota zamiast komplikacji. To jest moje motto. Nie ma co komplikować tego, co proste. Co ciekawe, zanim Wiola zmieniła swoje podejście, spędziła w kuchni więcej czasu niż teraz. Spędzała więcej czasu niż teraz. Nowy system żywienia, mimo że oparty na odbudowie i jakości, okazał się prosty, praktyczny i łatwy do wdrożenia w codzienności, bo jak współpracuję z przedsiębiorcami lub osobami, które mają bardzo mało czasu, no to to jest naprawdę game changer. Bo to właśnie uproszczenie procesu pozwoliło jej utrzymać regularność bez frustracji i presji. Realne zmiany nie tylko na wadze. Wraz ze zmianą odżywiania przyszły pierwsze sygnały, że organizm zaczyna współpracować. Głęboki, nieprzerwany sen, stabilna energia w ciągu dnia, poprawa nastroju i ogólne poczucie spokoju, także sylwetka zaczęła się zmieniać. Wiola zyskała większą odporność psychiczną. Trudne sytuacje przestawały ją wytrącać z równowagi. Jej ciało wreszcie przestało walczyć i mogło zacząć regenerować się i odbudowywać od środka. No i ruch po 24 latach, no to też był kluczowy element układanki. Drugim przełomem było wprowadzenie aktywności fizycznej, pierwszy raz od 24 lat.
Powrót do ruchu był stopniowy i dostosowany do jej możliwości, ale przyniósł ogromne zmiany. Poprawa wyglądu sylwetki, lepsza cyrkulacja energii i krwi, dodatkowa regulacja gospodarki hormonalnej, większa pewność siebie i poczucie sprawczości. Ruch w połączeniu z odbudową żywienia dopełni proces wyjścia z biologicznego zamrożenia i przywrócił organizmowi zdolność do działania w stanie równowagi, a nie przetrwania. Tak? Czyli pierwszy miesiąc współpracy, polepszenie samopoczucia, lepszy nieprzerwany sen w ciągu nocy, więcej energii, minus 3 kg na wadze. Drugi miesiąc współpracy, przywrócenie termogenezy w ciele, lepsze skupienie i koncentracja, większy spokój i luz. Kolejny minus 3 kg. Trzeci miesiąc współpracy, większa odporność na stres w trudnych chwilach, zachowanie zimnej krwi, energia na cały dzień, spokój i chęć do działania. Łącznie minus 9 kg. 3 miesiące. Spokój, luz, flow w życiu, energia na cały dzień bez spadków. Jak to wszystko działa? Organizm człowieka to niezwykle złożony mechanizm działający na wielu poziomach jednocześnie. Nie funkcjonujemy w schemacie zero-jedynkowym, gdzie konkretne działanie automatycznie wywołuje jeden przewidywalny skutek. Wręcz przeciwnie. Każda decyzja dotycząca suplementacji, odżywiania czy aktywności fizycznej niesie za sobą określone konsekwencje, które mogą być zarówno korzystne, jak i szkodliwe. Okay? Aby realnie zwiększyć potencjał naszego organizmu, musimy przestać postrzegać jedzenie jako prostą transakcję. Zjadam, trawię, mam energię albo wydalam, nie? To zależy, jak kto woli to interpretować. Taka perspektywa jest zbyt powierzchowna. Kluczem jest zrozumienie procesów, które muszą zajść w ciele, aby organizm mógł korzystać z dostarczonych mu zasobów i przekształcić je w siłę, jasność umysłu i długofalową witalność. I flow, energia, twórczość jest to przywilej dobrze działającego systemu. I żeby to mieć, musimy spełnić pewne warunki, pewne zachcianki naszego organizmu. Stan energetyczny flow nie jest czymś, co pojawia się na zawołanie, na pstryknięcie palcami. To dobrze funkcjonującego układu, to efekt dobrze funkcjonującego układu biologicznego, który musi uznać, że może sobie pozwolić na przełączenie się z trybu przetrwania na rozwój, w tryb rozwoju i ekspansji, ok? Organizm, który nie czuje się bezpieczny biologicznie lub psychicznie, nie będzie inwestował zasobów w kreatywność, regenerację czy wysoką koncentrację. To jest też bardzo ważne.
Dlatego wyjście z trybu przetrwania to proces złożony, w którym biorą udział układ nerwowy, hormonalny i immunologiczny, a także nasza psychika, otoczenie, środowisko, w jakim się znajdujemy. Jedzenie to nie tylko jedzenie, to paliwo, informacja i impuls. Aby rzeczywiście maksymalizować swój potencjał, trzeba przestać postrzegać pokarm wyłącznie jako coś, co zjadamy i wydalamy. Pożywienie to część układanki naszego biologicznego systemu energetycznego. To jest znacznie więcej niż suma kalorii i makroskładników. Zdrowe odżywianie nie kończy się na odpowiednich proporcjach białek, tłuszczów i węglowodanów. To zaledwie około 15% całego obrazu. Kluczowe pytanie brzmi, czy twój organizm potrafi skutecznie wykorzystać to, co mu dostarczasz i czy to, co dostarczasz, ma odpowiednie wartości, aby organizm mógł je wykorzystać. To jest bardzo ważne. Powtórzę, czy twój organizm potrafi skutecznie wykorzystać to, co mu dostarczasz i czy to, co dostarczasz, ma odpowiednie wartości, aby organizm mógł je wykorzystać. Czyli to pożywienie, które dajesz organizmowi, czy organizm potrafi wykorzystać, czy ma na tyle możliwości, zdolności, czy tarczyca, wątroba, jelita są na tyle dobrze funkcjonują, żeby przekształcić odpowiednio to żywienie. I druga rzecz, czy to żywienie, które dajesz właśnie do ciała, to czy ono też ma te wartości, które właśnie potrzebujemy. To jest bardzo. Wiola była dokładnym tego przykładem, kiedy nagle zaczęła jeść 6 razy więcej cholesterolu, a w badaniach po 3 miesiącach cholesterol się obniżył. To jest właśnie to wykorzystanie zasobów energetycznych przez nasz organizm. Aby mieć więcej energii, lepszy nastrój i stan twórczego flow, nie wystarczy jeść zdrowo, oczywiście w popularnym tego słowa znaczeniu. To jest bardzo powierzchowne i przesadne słowo, jeść zdrowo. Trzeba odpowiednio przygotować ciało, by mogło tę energię w ogóle przyjąć i efektywnie wykorzystać. To proces, który obejmuje zarówno to, co kładziemy na talerzu, jak i to, jak funkcjonujemy od środka. Okay? To jest bardzo ważne. Jakie dało to wszystko efekty? Na co wszyscy czekali? Na lepsze zmieniło się dużo. Waga z 97 na 88, czyli minus 9 kg, obwody, siła, kondycja. Ale poza tym, i to chyba jest ważniejsze, czuję się świetnie. 99,9% pozytywnej myśli, chęć do życia, radość, nieustający zapał do pracy, czy jest to flow, jest ten drive. Kawka. Wiola pisze: po prostu jestem szczęśliwa, zadowolona ze swoich postępów, zdecydowanie więcej radości i światła w moim życiu. Jestem zdrowa, bo żyję jak zdrowy człowiek, dbam o siebie, ćwiczę, zdrowo się odżywiam, nie głodzę się, daję sobie to, co najlepsze. Fajna zmiana. <laughs> Tak trzymam dalej. Dziękuję.
To wszystko ode mnie. Dzięki Ci śliczne za oglądanie. Jeśli chcesz podobnych efektów, jeśli chcesz zwiększyć swoją odporność na stres i zwiększyć energię w ciągu dnia, w opisie znajdziesz link do kalendarza, w którym możesz się umówić ze mną na indywidualną sesję konsultacyjną, na której sprawdzę, jak i u Ciebie możemy wdrożyć ten system i poprawić jakość Twojego życia. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Do usłyszenia. Cześć!